Czy wiesz, że coś tak niepozornego jak pasta do zębów może skrywać mroczną tajemnicę kontroli umysłu? Fluor, oficjalnie dodawany do past i wody, by chronić nasze zęby przed próchnicą. Ale czy na pewno tylko o to chodzi? Niektórzy twierdzą, że to część większego planu. Według teorii spiskowych fluor działa jak neurotoksyna, która stopniowo otępia nasze umysły. Mówi się, że gromadzi się w szyszynce, gruczole odpowiedzialnym za naszą intuicję, a nawet trzecie oko, które ma nas łączyć z duchową świadomością. Inna teoria głosi, że to korporacje chemiczne znalazły sposób na legalne pozbywanie się odpadów przemysłowych, przekształcając je w zdrowotny dodatek do wody. A co jeśli to coś więcej? Czy kontrola nad ludzkimi umysłami mogła się zacząć od łazienkowej półki? Oficjalne wyjaśnienia twierdzą, że fluor w małych dawkach jest bezpieczny. Ale czy można ufać rządom i korporacjom, które czerpią z tego zyski? Czy to troska o nasze zdrowie, czy cicha manipulacja, której nawet nie zauważamy?